That David played it and pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Czy nie serce przyszyte jego grotem lub nie coś takiego? Z czego mógłbyś poznać, że satyry szeptały już jej tej nimfie do ucha różne tajemnice życia? I jak można było nie spojrzeć na te znaki?
Rybę. Wiesz, co to oznacza? W ogóle w domu Pomponii, czyś zauważył, że odźwierny jest bez łańcuchów?
To dziwny dom. Pewno ci wiadomo, że Pomponię Grycynę podejrzewano o wyznawanie wschodniego zabobonu, polegającego na czci jakiegoś Chrestosa. Zdaje się, że przysłużyła się jej Kryspinana, która nie może darować Pomponii, że jeden mąż wystarczył jej na całe życie. Uniwra. Łatwiej dziś w Rzymie o półmisek rydzów z Noricum. Sądzono ją sądem domowym.
Masz słuszność, że to dziwny dom. Później opowiem ci, com tu słyszał i widział.
Oto co ja wpuścić przez próg którego z tych ludzi bez czci i sumienia. Przeklęta niech będzie chwila, w której Winicjusz wszedł w nasz dom. On to sprowadził do nas Petroniusza. Biada Ligi, ale bowiem nie o zakładniczkę, tylko o nałożnicę im chodzi.
Pijmy za zdrowie Nerona! Wiwat miedzianobrody!
Vivat Viva!
Wiwat Cezar!
Tu się oddycha swobodniej. Duszę mam wzruszoną i smutną. Choć widzę, że z tym, co wam na prośbę zaśpiewałem, mogę wystąpić publicznie i że będzie to triumf, jakiego nigdy jeszcze żaden Rzymianin nie odniósł.
Możesz wystąpić tu, w Rzymie i w Achai. Podziwiałem cię całym sercem i umysłem boskim.
Wiem. Jesteś zbyt leniwy, byś się miał zmuszać do pochwał. I szczery jesteś jak Tulliusz Senecio, ale się lepiej znasz od niego. Powiedz mi, co ty myślisz o muzyce?
Gdy słucham poezji, gdy patrzę na piękny posąg, piękną świątynię lub obraz, czuję, że ogarniam to, co widzę w całości i że w moim zachwycie mieści się wszystko, co te rzeczy dać mogą. Ale gdy słucham muzyki, zwłaszcza twojej, Otwierają się przede mną coraz nowe piękności i rozkosze. Biegnę za nimi, chwytam je, lecz zanim je przyjmę z siebie, napływają znów nowe i nowe, zupełnie jak fale morskie, które idą z nieskończoności. Więc oto powiem ci, że muzyka jest jak morze. Stoimy na jednym brzegu i widzimy dal, ale drugiego brzegu dojrzeć niepodobna.
Ach, jakim ty jesteś głębokim znawcą.
Bądź pozdrowiona, najpiękniejsza z dziewic na ziemi i z gwiazd na niebie. Bądź pozdrowiona, boska Kalino. Szczęśliwe oczy moje, które cię widzą, szczęśliwe uszy, które słyszały twój głos, milszy mi od głosów letni i cytr. Gdyby mi kazano wybierać, kto ma spoczywać przy mnie na tej uczcie, czy ty, Ligio, czy Wenus, wybrałbym ciebie, o boska. Ja ciebie kocham, Kalino, boska moja.
Marku, puść mnie!
Boska moja, kochaj mnie!
Cezar patrzy na was!
Minął czas Akte, gdyś na ucztach spoczywała obok Cezara i mówią, że ci grozi ślepota, więc jakże możesz go dojrzeć?
Widzę go jednak. On także ma krótki wzrok i patrzy na was przez swój szmaragd.
A, zmęczony jestem i potrzeba mi powietrza. Nastrojcie tymczasem cytry. Czy to jest owa zakładniczka, w której kocha się Winicjusz?
To ona.
Jak się nazywa jej naród?
Ligowie.
Winicjusz uważa je, ją za piękną.
Przybierz w niewieście peplum, spróchniały pień oliwny, a Winicjusz uzna go za piękny. Ale na twoim obliczu, o znawco niezrównany, czytam już wyrok na nią. Nie potrzebujesz go ogłaszać. Tak jest. Zasłucha. Chuderlawa, istna makówka na cienkiej łodydze, a ty, boski esteto, cenisz w kobiecie łodygę. Po trzykroć, po czterokroć masz słuszność. Sama twarz nic nie znaczy. Jam dużo skorzystał przy tobie, ale tak pewnego rzutu oka nie mam jeszcze. I gotówem oto się założyć z Tuliuszem Senecjonem o jego kochankę, że jakkolwiek przy uczcie, gdy wszyscy leżą, trudno o całej postaci wyrokować. Ty jużeś sobie powiedział, za wąska w biodrach.
Za wąska w biodrach. Habet.
A teraz wina. Niech uderzą w tympany.
Kto mówi, że Rzym ginie? Głupstwo! Ja konsul wiem najlepiej, quid dant consuls, trzydzieści legii, szczerze naszej Pax Romana.
Nie, nie. Rzym musi zginąć, bo zginęła wiara w bogów i surowy obyczaj. Rzym musi zginąć, a szkoda. Bo życie jednak jest dobre, Cezar łaskawy, wino dobre. Ach, co za szkoda.
Zali on ci tak nienawistny? Nie, nie wolno mi go nienawidzić, bo jestem chrześcijanką. Wiem, Ligio, wiem także z listów Pawła z Tarsu, iż wam nie wolno ni się pohańbić, ni bać się więcej śmierci niż grzechu. Ale powiedz mi, czy twoja nauka pozwala śmierć zadawać? Nie. Więc jak możesz ściągać pomstę Cezara na dom Auluusów? Pytam, bo mi cię żal. I żal dobrej Pomponii i Auluusa i ich dziecka. Ja dawno żyję w tym domu i wiem, czym grozi gniew Cezara. Nie! Wy nie możecie stąd uciekać! Jedna ci droga zostaje. Błagać Winicjusza, aby ci wrócił Pomponii. Rozważam w duszy, jak odmienny jest wasz świat od tego świata, którym włada wasz Nero.
Zali mniemasz, że Chrystus, który dopuszczał Marii z Magdali leżeć u nóg swoich i który przebaczył jawno grzesznicy, odwróciłby się od tego dziecka czystego jak kwiat lilii? Wstań, córko. Póki oczy tego, którego miłujesz, nie otworzą się na światło prawdy, póty unikaj go, aby nie przywiódł cię do grzechu. Módl się za niego i wiedz, że nie masz winy w miłości twojej, a iż chcesz się bronić pokusy, przeto ta zasługa policzona ci będzie. Nie martw się i nie płacz, albowiem powiadam ci, że łaska Zbawiciela nie opuściła ci cię i że modlitwy twoje zostaną wysłuchane. Po smutkach zaś poczną się dni pełne wesela.
Zgrzeszyłem przeciw miłosierdziu, ale mniemał, że dopuszczając do serca miłość ziemską, zaparła się Chrystusa.
Po trzykroć się go zaparłem, a jednak przebaczył mi i pozwolił paść baranki swoje.
I dlatego, że Winicjusz jest Augustianinem?
Mm. Chrystus kruszył już bardziej twarde serca.
O brzasku następnego dnia dwie ciemne postacie.
Widzisz tę jasność, która zbliża się ku nam?
Nie widzę nic.
Jakaś, jakaś postać idzie ku nam w blasku słonecznym.
Rano, co ci jest?
Chryste! Chryste! Quo vadis, Domine?
Gdy ty opuszczasz lud mój, do Rzymu idę, by mnie ukrzyżowano po raz wtóry.
Quo vadis, Domine?
Do Rzymu!
Dziękujemy. Zapraszamy wszystkich. W roli Kalwi profesor Jagoda Zawad. W roli Pomponii Klaudia Krzyżańska. W roli Piotra Apostoła Janusz Mrozkowiak. W roli Winicjusza Cezary Waligóra. W roli Petroniusza Mateusz Piechocki. Nazariusz Bartosz Mrozkowiak. Konsul Dawid Budka. Chrystus i sługa Dominik Biniakowski. Westalki i służki to Patrycja Krawczyk, Dominika Pokrat i Magdalena Dygas, która również była narratorką. I w roli Nerona Adam Burmistrz. I zapraszamy do wspólnego zaśpiewania Quo Vadis Domine. Młodzież przejdzie na środek, tutaj, żeby można było odczytać.